Witajcie, siostry i bracia w codzienniku biblijnym osiemnastego czerwca z Wrocławia. Dziś w książeczce z Biblią na co dzień przeczytamy takie wersety. Twoje słowo było mi rozkoszą i radością mojego serca, gdyż Twoim imieniem jestem nazwany, Panie Boże Zastępów. Księga proroka Jeremiasza, piętnasty rozdział, szesnasty werset. Zeszli obaj, Filip i eunuch, do wody i Filip ochrzcił go. Gdy zaś wyszli z wody, Duch Pański porwał Filipa i eunuch nie ujrzał go więcej, lecz radując się jechał dalej swoją drogą. Dzieje Apostolskie, ósmy rozdział, wersety trzydziesty ósmy i trzydziesty dziewiąty. Nie trzeba dziś nikomu przypominać, że świat zadrżał znowu. Gdy jedni próbują zasypiać w schronach, inni wyciągają dzieci spod gruzów, kolejni próbują przetrwać głodzeni, gdyż odcięci są od pomocy humanitarnej, a jeszcze inni czekają na wiadomości, czy ich najbliżsi przeżyli noc. Dlatego pytanie o radość, pokój i sens wydają się, no właśnie, naiwne, zuchwałe, a może konieczne. W tym napięciu między przerażającą rzeczywistością wojny, a nadzieją na coś więcej niż odwet, niechęć i podżeganie stają dzisiaj nasze dwa teksty. Jeden, lament proroka Jeremiasza, drugi, radosny koniec spotkania Filipa z dworzaninem królowej Etiopii. Dwa różne światy, dwie historie, a jednak łączy je więcej niż się wydaje. Jeremiasz żyje w czasach upadku. Dosłownie. To czas zniszczenia Jerozolimy, zburzenia świątyni, deportacji do Babilonu. A duchowo? Czas pustki, zdrady, kłamstw i przemocy. Władcy nie chcą słuchać o Bożej sprawiedliwości, a prorok, który o niej mówi, jest wyrzucany do błotnistej cysterny, więziony, grozi mu śmierć. A jednak w samym środku tej ciemności Jeremiasz pisze: Twoje słowa były mi rozkoszą i radością mojego serca. Jak to możliwe? Jeremiasz karmi się Słowem Bożym. Nie tylko je głośni, nie tylko analizuje, on je przyjmuje do wnętrza, pozwala, by go przemieniło, poruszyło, przekształciło jego myślenie i życie. Słowo Boga nie jest tu pocieszeniem, oderwaniem od rzeczywistości. Wręcz przeciwnie. Ono konfrontuje Jeremiasza z rzeczywistością aż do bólu, ale jednocześnie zakorzenia go w prawdzie i w nadziei, która nie opiera się na ludzkiej sile, lecz na Bożej wierności. I tu jest klucz. Jeremiasz nie czerpie radości z sytuacji, w której się znalazł. Nie udaje, że wszystko będzie dobrze. Jego radość jest głębsza, zakorzeniona w relacji, w tym, że Twoim imieniem jestem nazwany, Panie, w tym, że należy do Boga, że nie jest sam, nawet gdy wszystko wokół się wali. To rozpoznanie jest czymś, co może nas podnieść również dzisiaj. Nawet jeśli wiadomości z Bliskiego Wschodu, Ukrainy czy Sudanu krzyczą o przemocy, o krzywdzie, o zagładzie. Drugi tekst to spotkanie na drodze, dosłownie na pustkowiu. Filip został wyrwany z tłumu, z sukcesu, z działania w Samarii i poprowadzony przez ducha na drogę pustynną. Tam spotyka człowieka, cudzoziemca, kastratę, urzędnika na służbie afrykańskiej królowej. Dla ówczesnych Żydów był on kimś radykalnie innym, obcym, ale Duch Święty nie zna takich granic. W tej pustce z dala od świątyni, tradycji, prawa dokonuje się chrzest. Bez pytań o przynależność, pochodzenie czy przeszłość. Tylko z pytaniem, co stoi na przeszkodzie, aby mnie ochrzcić? I odpowiedź jest jasna. Nic. Nie ma przeszkód, bo w Królestwie Bożym każdy człowiek, niezależnie od rasy, płci, statusu, orientacji, doświadczenia, może zostać przyjęty w pełni przez samą łaskę Bożą. A potem Duch porywa Filipa i eunuch zostaje sam, ale nie samotny. Radując się, jechał dalej swoją drogą. To zdanie porusza, choć jego świat się nie zmienił. Nie przestał być wykluczony z żydowskich świątyni. Nie zniknęło Imperium Rzymskie, ale coś się zmieniło wewnątrz niego i to wystarczyło. Spotkanie z Bogiem w człowieku i przez wodę chrztu stało się źródłem radości, która nie potrzebuje idealnych warunków. Czego uczy nas ten dzisiejszy duet? Radość w czasach katastrofy. To nie jest naiwna radość, to nie pozytywne myślenie czy duchowa ucieczka od rzeczywistości. To głębokie, czasem bolesne zrozumienie, Że jesteśmy zakorzenieni w czymś większym niż nasze lęki i wojny. Że Słowo Boże może być dla nas nie tylko mądrością, ale i pokarmem. Że chrzest, symbol i rzeczywistość nie tylko oczyszcza, ale włącza nas w coś, co przekracza granice, strach i śmierć. I że radość to czasem akt odwagi. Dziś może też ktoś jedzie swoją drogą przez Gazę, przez Bejrut. Może czyta, może się modli, a może tylko płacze. Może jak eunuch spotyka kogoś, kto mu wyjaśni, że Bóg nie jest po stronie potężnych, lecz po stronie tych, których życie zawisło na włosku. Może spotka Filipa, a może sam nim będzie. Tekst z księgi proroka Jeremiasza i z dziejów apostolskich pokazują, że nawet gdy wokół zapada się świat, Bóg nie przestaje mówić i nie przestaje działać. Czasem w błocie, czasem na pustkowiu. Radość nie musi być krzykiem tłumu ani euforią. Może być cichym tak wobec miłości, która nas ogarnia, nawet gdy wszystko inne milknie. Siostry i bracia, pozwólcie też, że pozwolę sobie na taką małą prywatę. I serdecznie zaproszę Was, jeśli nie macie planów na drugą połowę sierpnia, na tydzień ewangelizacyjny do Karpacza. Wszystkie informacje dotyczące terminu, kosztu, tematu tego tygodnia ewangelizacyjnego znajdziecie na stronie parafii w Karpaczu. Mam nadzieję, że tam spotkamy się już twarzą w twarz, a nie tylko przez internet. Zostańcie z Bogiem.